Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Ewa Wachowicz nie wyjdzie za M kreska? W Krakowie nie słychać nic o jej ślubie. Ewa Wachowicz, 48 l. Wreszcie znalazła ideał M kreska czyzny i jest SZCZ, liwa. Ale nie chce z bo kreska Y map kreska eckiej przysięgi. Dlaczego uparcie nie daje się przekona? W zasadzie taki idealny facet powinien popczy kilka cech. Powinien być dobrze zbudowany, jak Pudzian, mie poczucie humoru, konieczne, lubi poczucie humoru Piotra Babtroczyka. A gotowa powinien przynajmniej jak Amaro? Powiedziała zapytana o swój ideał M kreska czyzny. Ewa Wachowicz idealnego M kreska czyzn dla siebie spotka ba. Życie mnie zaskakuje, przyznaje sama. Radiowy dziennikarz Sławomir Kowalewski to D kreska entelmen i erudyta. Do tego ceni ambitne, niezale kreska ne kobiety. Z FBCZ go jeszcze wspólne pasje, w wolnym czasie uprawia wspinacz górski i kreska eglarstwo. Ich uczucie od początku było silne. Bardzo chcieli ze sobą. Dziennikarz wprowadzi psi do jej willi w krakowskiej Woli Justowskiej. Zaakceptowała go córka gwiazdy Polsatu, Ola, 18L. I rodzice Wachowicz. Sami od ponad 50 lat SZCZ, liwym map kreska etstwem. Pragnęli, by córka te kreska znalazła SZCZ, cię w formalnym związku. Byba miss jednak uparcie trwa w konkubinacie. Nie spieszy się z powiedzeniem swemu ukochanemu tak.
W Krakowie nie słychać nic o jej ślubie, a my L, kreska E gdyby wreszcie się zdecydowali, by to pewnie, lub roku. Bo oboje s osobami w miecie popularnymi, zdradza tygodnikowi Zwiat i Ludzie aktorka z Krakowa. Kiedy jestem zakochana, to unoś się nad ziemi, lewituj, mówi gwiazda. Nowy partner przywróci jej radość życia po bolesnych doświadczeniach. Jest rozwód. Jej pierwsze mapkreska-ectwo ze znanym w Krakowie dziennikarzem Przemysławem Osuchowskim przetrwa bo tylko 10 lat. Owocem związku jest córka Ola, ale jej narodziny nie uratowały związku. A problemy w mapkreska-ectwie zaczęły się niedługo po ślubie. Te cudowne kokosy jest tylko przez pierwszy moment zauroczenia, przyznaje. Mówiono, kreska EM nie godzi się z sukcesem zawodowym Ewy, która stawa basi gwiazd telewizji i marzy ba o własnych programach. Zaczbe coraz więcej jeździ po, wiecie, a gdy ju kreska wraca do Krakowa, zagląda do kasyn gry i kieliszka. W końcu kto zaskoczy go w towarzystwie innej kobiety. Ewie Wachowicz wywróci bosi do góry nogami. Nie będę udawa, kreska E jestem kobiec kreska Elaza, mówi. Ale znalazła sip, by wystąpi o rozwód. Rozstanie by było burzliwe. Wsparcie dawali przyjaciele. Od 2006 roku. Pani Ewa jest singiel z odzysku. Mam nadzieję, kreska E tylko wspaniali M kreska czy z niej będę pojawia się w moim kreska życiu, powiedziała po rozwodzie. I taki jest Sławomir, silny, inteligentny, kochajcy. Ale wspomnienie dawnych burzliwych dni kreska je w niej dodzi.
Wci jest pewna obaw i nie chce niczego deklarować. Wieju kreska, kreska e kontrakt na pimie SZCZ, cia w związku nie gwarantuje. Dobrze jej jest tak, jak jest. Teraz w kreska życiu jest mi dobrze, umiecha się promiennie.